Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzień zaczynamy od karmienia koni. Na śniadanie dostają wysłodki z otrębami, czyli jest to taka po części objętościowa pasza, którą podaje się na mokro. Mają też tam trzy rodzaje makuchu: lniany, konopny oraz z wiesiołka. Jest to bardzo dobre źródło białka i tłuszczy. A Mozar oczywiście musi wszystko wywalić, no bo on je jak świnka. I dostały do tego śniadania jeszcze po dwa banany, jako źródło magnezu i potasu przed wysiłkiem. Konie są już po śniadaniu i wykąpane, także dostają sieczkę z lucerny przed treningiem, a podajemy ją w celu neutralizacji kwasów żołądkowych. Teraz widzicie, jak Tomek kończy siodłać Amozara, no i zbieramy się powoli do wyjazdu. Będziemy dzisiaj brać udział w uroczystościach z okazji rocznicy urodzin Józefa Hallera w Jurczycach. A na miejsce dostaniemy się na piechotę, bo mamy tam bardzo blisko, jest fajny teren, jest dużo pól, będzie dużo galopów. W tym odcinku trochę mniej do Was mówię w trakcie jazdy, ale za to są bardzo ładne widoki. My już tutaj sobie wychodzimy za bramę, żeby pozamykać wszystko, bo nikogo nie ma w stajni. Jak widzicie, jedziemy w kulbakach. Będą to uroczystości takie bardziej wojskowe i na miejscu będziemy przebierać się w mundury. Cześć.
Cześć. O Boże święty, co to było?
Figa! Powaliło cię. Będziesz galopować po asfalcie?
Tutaj Figa postanowiła sobie podgalopować kilka kroków.
Tam pamiętaj, że w połowie tego pola jest droga. Przez środek.
Ale co, ty chcesz polem jechać?
Tak, tym polem.
Okej.
Bo do samych tych belek tam dojedziemy na spokojnie.
Powolutku. A potem jak zjedziesz w dół?
No tam jest zjazd, już ostatnio był.
Okej. Nagrywa się?
Tak.
A Mozart naturalnie ma taki bardzo wyciągnięty kłus, a Figa nie lubi tak szybko kłusować, w tym tempie woli już poruszać się galopem, więc kiedy kłusujemy razem w terenie, to musimy bardzo pilnować, żeby się zgrać. I kiedy jedziemy po asfalcie, to muszę pilnować Figę, żeby jednak nie przechodziła do galopu, bo mogłaby się poślizgnąć. A na łąkach albo polnych drogach, kiedy Amozar szybko kłusuje, no to pozwalam jej przejść do galopu, żeby jej było wygodniej. Każdy koń ma jakieś wrodzone predyspozycje względem danego chodu. Przez różnice w budowie mają na przykład różną długość wykroku. Oczywiście wszystko da się wypracować i nasze konie bez problemu potrafią skracać i dodawać, ale takie większe wymagania stawiamy im, kiedy jesteśmy na ujeżdżalni albo w takim krótkim treningowym terenie. A kiedy jedziemy w dłuższą trasę, to staramy się tak dobrać tempo i chód, żeby to było dla nich jak najbardziej naturalne i optymalne.
Tu? Zwalniaj. U. Tak. Dobry koń.
Tu spróbuj tam przejdziemy, bo jest takie przejście w polu.
Mhm.
Spróbujemy nim przeskoczyć. Ja do samej góry.
Co, przeskoczyć?
Zobacz! Tutaj!
Co?
Tu!
A! Ała!
Dobry koń. Tak.
Figa z Amozarem dawno nie byli w takim terenie, żeby się mogli porządnie wybiegać, także mają bardzo dużo energii i bardzo dużą chęć, żeby sobie pobiegać.
Figa. Moja cierpliwość się kończy do ciebie.
Musiałam co jakiś czas Fidze przypominać, żeby się zbytnio nie rozpędzała.
Rozpiętą masz sakwę. Całkiem.
Musiałeś to robić. Idziemy. Idziemy.
Oj. No tu tak?
Co?
To tutaj, tak?
Tak.
Dobra. O Boże.
Tak, da się iść powoli, da się, tak.
No i tutaj dojechaliśmy już prawie na miejsce. Zeszliśmy sobie na taką łąkę, gdzie konie chwilę odpoczęły, a my mogliśmy się przebrać. Na samych uroczystościach już wam nie nagrywałam, bo nie miałam jak. No i też nie działo się nic ciekawego. My staliśmy tylko w miejscu. W sumie jedyną ciekawą rzeczą, jaka się wydarzyła, no to jedna osoba z pocztu sztandarowego Straży Miejskiej zemdlała. I ja sobie tak pomyślałam, Boże, mogłam to być ja. I pewnie ja będę następna. Bo strasznie słabo się czułam. Mamy niedzielę, a ja ostatni raz spałam w nocy z piątku na sobotę i to nie za długo. Ale na szczęście jakoś dałam radę i mnie nie odcięło. A tego chłopaka, co zemdlał, jak upadał, to reszcie osób udało się go złapać. Także na szczęście nic mu się nie stało.
Babo, uspokój się.
Tutaj widzicie już, jak zjechaliśmy z tych uroczystości, przebraliśmy się. No i pojechaliśmy do znajomej, która mieszka niedaleko.
Dobra, idziemy. Idziemy.
Jesteśmy już u znajomej, no i będzie się dzisiaj u niej odbywało święcenie stajni, także jest u niej impreza.
Figa.
O Jezu, moje nogi stare, biedne.
Nie ma.
Pomogliśmy posprzątać stajnię, bo przez to, że pojechała z nami na te uroczystości, to
Jak się wystraszyłem.
<laughs>
miałaby ciężko się wyrobić. Ja nie jestem wierząca, ale też nie mam problemu z takimi rzeczami. Pokazaliśmy księdzu, jak konie robią sztuczki. Strasznie się cieszył.
Poszły sobie. Bez ciebie.
No i Figa chciała mu zeżreć kropidło, bo myślała, że dostaje coś do jedzenia.
Nasrała. Oczywiście pierwsze co.
Rozsiodłaliśmy konie i zostawiliśmy je w boksach, żeby sobie odpoczęły, kiedy my będziemy się zajmować czymś innym.
Zostaw go. Masz uwiąz.
Ale nie, luzem tu zostawiamy.
Ale do rozsiodłania musisz przecież przywiązać. Co?
Nie chcę się mówić. Ty, to nasze konie też się ten.
Co?
Nasze konie się przy okazji wezmą ten.
Poświęcą się.
Poświęcą.
<laughs> Może będą grzeczniejsze.
Jakby to był jakiś mi znany ksiądz, to on się zaraz go spytał, czy by mógłby mi tego szatana wypędzić z konia. Ale nie znam, to nie będę ryzykował.
Od takiego kantara ogłowia wystarczy odpiąć same paski wędzidłowe i zostaje wtedy nam kantar. Jest to bardzo praktyczne, jeżeli ktoś jeździ dużo w tereny, to polecam sobie kupić takie ogłowie.
No sobie zawiesimy. A ty chodź tu.
Koniec tu czeka.
Moja szczotka zajęła. Boże, jak ja się cieszę, że ją znalazłam.
To wypiękała.
A tyle jej szukałam, ja wszystko przerzuciłam.
Figa.
Figa, przestań. Ściągniemy im kantary, żeby czegoś nie odwaliły.
Tak, żeby się urwała. To będzie miała kulbatę do ściągnięcia, to mi powie. Kulbata do zdjęcia?
Mhm.
Odpięte wszystko?
Tak.
Na pewno?
Tak.
Zobaczymy.
O kurde. Figa, co ty robisz?
Ja wiem, co robi. Obczaja cudze gówno. To jest najważniejsza rzecz. A zaraz się tym wykażę. Zamknij te konia. Pytamy się.
O kurde, nie zamkłam jej. <laughs>
No nie. Do dna. Otwórz. No dawaj, to składany. Po trochu. Nie będzie ci to Bóg wie ile siedzieć. Ty masz więcej, żeś grubsza, to trzeba jedno dać.
Tutaj konie dostały już wodę, jak trochę odstały i całkiem wyschły. Ale Figa jest bardziej zainteresowana moczeniem siana niż piciem. A my trochę się zasiedzieliśmy, no i wyjechaliśmy dopiero jak słońce zaczęło zachodzić.
Patrz, gdzie są trzy stóły w kulbace.
Figunia.
Gdzie znajdziesz z tyłu
Grzeczna jesteś, grzeczna. Grzeczna się fajnie babcia.
No, czasem.
dotkniesz?
Się siodło nią kręci.
Ale kopytka ma mocne. Nie? Nie ma takich, wiesz.
Właśnie w tym roku jej się bardzo poprawiły. Miałam ją kuć, bo w zeszłym roku to był dramat, ale w tym roku jest lepiej.
Ja widzę, że ładne ma takie oczy, wiesz, że ten...
No, właśnie dzisiaj dużo po asfalcie kusowaliśmy, nawet trochę <laughs> podgalopowała. Po kamieniach też i super.
Leziesz?
A może wyleżę.
Co robisz? Będziesz skakał? No. A nie. Ona mnie wąs.
O, dupa już ciężka.
No, pojadę sobie za bardzo.
Pojadę. Dupa ciężka.
Po tych kluskach. Po tych kluskach.
Jak dwa obiady zjadłem.
No, a Mozart też kiwa głową, no, po coś tyle żar.
No.
No. Teraz mi ciężko. No, patrz na siebie, patrz, pod oka na siebie patrzy.
Patrz. No. Dobra, jakoś tak.
Czuję, czuję. Może
Na razie.
No, pa.
Hej.
Dajcie znać, jak dojedziecie, co?
Dobra. Brawo.
Tu?
Czekaj. Co robię? No nie tu? Nie tu?
Nie wiem.
Mi się wydaje, że tu albo tam, dobra, tam.
Tam.
Tak, no, bo tak. Próbuję się odwrócić wyobraźni to, co jechaliśmy wtedy. Bo to jest tyle pól, kurde. No co? Smrody mała. Zdziwiona, bo trzeba do domu wrócić na piechotę. A tu dupki się woziło autem. Podchyl głowę.
No. O. Ja się wystraszyłam, że dostanę w kamerkę.
Tak?
Tylko powoli.
Gałązka.
Co, już skakał? Tomek.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, bo jest chujowa. Mógłby się krzywdę sobie zrobić. Krzaki. No nie, ja zawsze dostaję po mordzie, jak jadę druga.
Oj.
Potem w tą dziurę trzeba wjechać.
Kurwa, to są same dziury.
Czarną. Jakieś psy tam są.
Tam domy są.
Dalszej drogi już Wam nie nagrywałam, zrobiło się ciemno, no i resztę trasy jechaliśmy już stępem, żeby nie wpaść do jakiejś dziury. Także na dziś to wszystko, mam nadzieję, że Wam się podobało. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.